Cześć, z tej strony Rafał. Dzisiaj moim gościem jest Kuba z magazynu Bieganie. No co?
Dobra, już, sorry. Zamuliłem.
<laughs> No dobra. Cześć, z tej strony Rafał. Dzisiaj, jak zawsze.
<laughs> Jak zawsze, od lat!
<laughs>
1 hour later.
Cześć, z tej strony Rafał. Witam Was serdecznie. Dzisiaj nowy odcinek. Ze mną jest mój gość specjalny, ten, który jest ze mną tutaj od zawsze. <laughs> Nie, może nie od zawsze, ale od ostatniego czasu jest często. Dla tych wszystkich, którzy subskrybują, wiecie, o kim mówię? Kuba.
Z magazynu bieganie.pl.
Dokładnie tak. Nasz ekspert od spraw biegania, ale prywatnie też tata. No i ja też jestem tatą i też mienię się ekspertem, więc będzie bardzo profesjonalnie. Dwóch ekspertów, tatusiów opowie dzisiaj o czym? O Thule. Thule Chariot Sport. Na pierwszy rzut oka, o czym myślicie? Napiszcie w komentarzu, czy to jest, co to jest. Na pewno widzieliście to na ulicy. Wózek do biegania, czy przyczepka, czy może rower?
Nie wiadomo, tak, nie? Tak do końca.
Tak. Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. My rozwikłamy tą zagadkę w trakcie całego nagrania. Dla tych, którzy są po raz pierwszy i dziwicie się, co to za dziwny kanał, co to za dziwni ludzie, to przypominam, jesteście na Przetestuj Wózek. Zachęcam Was do subskrybowania, żeby oglądać kolejne nasze nagrania. Tam mówimy o wózkach dziecięcych. Dzisiaj skupiamy się na wózku do biegania. Stąd obecność naszego eksperta. Ja zawsze w swoich odcinkach mówię o 5 rzeczach, na które warto zwrócić uwagę przy wyborze wózka, a dzisiaj poproszę Kubę, żeby powiedział mi 5 swoich rzeczy, które zwróciły jego uwagę, bo Kuba miał przyjemność potestować ze swoją córeczką właśnie ten model. I na początek wyjaśnienie, ten model, który to jest poprzednia wersja, to jest model testowy, który otrzymaliśmy tylko tutaj na czas testów, a wchodzi, ale to bądźcie do końca z nami, wchodzi nowa wersja tego właśnie pięknego pojazdu. Kuba, pierwsza rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę.
Tak jest. Powiedziałeś wózek do biegania, a ja powiem przekornie, pierwsza rzecz, na którą zwrócę uwagę, to to, że to nie jest wózek do biegania. <laughs> Tylko wózek do wielu innych rzeczy, w tym także biegania. Dlaczego? Dlatego, że jak już na pierwszy rzut oka widać, to nie jest taka standardowa konstrukcja biegowa, nie jest to taki typowy wózek jak inne biegówki, które tutaj na kanale też omawiamy, ale jest to tak dość ciekawie wyglądająca właśnie przyczepka, wózek, konstrukcja, nazwijmy to, która ma wiele elementów.
Mhm. Aha.
I to jest bardzo fajne rozwiązanie, ponieważ Z tym wózkiem tak naprawdę mamy pełne spektrum aktywności, jakie możemy sobie wykonywać.
Mhm.
Możemy z nim biegać, możemy z nim jeździć rowerem, możemy z nim spacerować. Mamy różne możliwości. Demontujemy, w tym momencie jest wersja biegowa, tak? Mamy koło przednie zamontowane właśnie biegowe.
Mhm.
Zdemontujemy koło biegowe, możemy zamontować dwa małe kółka, mamy spacerówkę.
Mhm.
Zdemontujemy kółka spacerowe, zamontujemy tutaj wysięgnik, tak, uchwyt do roweru, mamy przyczepkę rowerową, tak?
O sztyce, aha. Mhm.
Więc no, to jest coś, co sprawia, że ten wózek jest bardzo wyjątkowy, w zasadzie no, bezkonkurencyjny, można powiedzieć, częściowo na rynku pod tym względem, bo spełnia wiele ról.
No, czyli ta jego multifunkcyjność, no ona można powiedzieć, że bardzo nas połączyła, bo Kuba bardzo lubi biegać z wózkami, a ja bardziej wolę jeździć na rowerku. No i szukałem czegoś takiego właśnie, gdzie mógłbym przewieźć moje dzieci. Znaczy tutaj jest wersja jednoosobowa. Wiesz o tym, że są wersje dwuosobowe i taki mam zamiar, dlatego jeżeli chcecie, to koniecznie subskrybujcie nasz kanał, bo już niedługo zamierzam zabrać na testy moje dwie najmłodsze córki.
Mhm. Tak, oczywiście, wiedziałem.
Jedną taką, która jest jeszcze malutka, ma około 11 miesięcy i ta druga starsza nieco, bo sześcioletnia. Więc Misia i Sara będą jeździły w tej podwójnej wersji i wtedy zaprezentuję Wam właśnie ten najnowszy model. Czyli coś dla mnie, to jest super to, co powiedziałeś, czyli możliwość zrobienia z tego przyczepki rowerowej. No dla fanów biegania to koło przednie montujemy. No i ta jeszcze co do multifunkcyjności, coś dla Was, dla tych, którzy nie odnajdujecie się ani w grupie biegaczy, ani w grupie rowerzystów, tylko po prostu chcecie sobie pospacerować z wózeczkiem, takim zupełnie innym.
Tak jest, są kółeczka.
Tak. To można wtedy te kółeczka, które tutaj właśnie, którymi się bawimy, montujecie i jako wózeczek czterokołowy w wersji sportowej oczywiście.
Tak.
No to świetnie. To zaczęło się bardzo obiecująco. Jestem ciekaw, co powiesz jako drugą rzecz.
Wygoda. I to wygoda, tym przekornie powiem, wcale niekoniecznie mówię teraz o wygodzie dziecka, ale o wygodzie użytkownika, który to dziecko musi zamontować. Dlatego, że jak sobie popatrzymy, o, proszę bardzo, miejsca jest bardzo dużo, co oczywiście sprawia, że dziecku jest wygodnie, ale z drugiej strony bardzo łatwo jest to dziecko tutaj zamontować, bo włożymy je do środka i nie obawiamy się, że nam zaraz gdzieś wypadnie z boku, że się wysunie, będzie wierciło czy coś.
Mhm. Od razu. Mhm.
Jest zabudowane, łatwo się je tutaj umieszcza. Zapinamy na pięciopunktowe pasy, no i oczywiście możemy ruszać w trasę, możemy ruszać na przebieżkę.
Oczywiście z regulacją tutaj widzę na pasy, żeby dopasować tak do gabarytów.
Tak, regulacja wysokości, regulacja ich oczywiście długości. Tu pod tym względem jak najbardziej wszystkie standardy zachowane.
Aha.
No i to jest super wygodne, bo Jedną z najtrudniejszych czasami rzeczy jest zachęcić dziecko, żeby grzecznie sobie usiadło w wózku biegowym. A tutaj sprawa jest prosta, wkładamy, nigdzie nie ucieka i mamy tutaj bardzo, bardzo wygodnie to rozwiązane.
Ciach. Ale szczerze, jakie były wrażenia twojej córki? Jak...
Myślę, że bardzo jej się tutaj podobało.
Nie?
To jest naprawdę, naprawdę wygodnie, jest nisko, jeszcze do tego jest lekko uchylna tylna część, więc możemy się trochę bardziej to dziecko położyć, także pod tym względem widać było, że tutaj naprawdę był bardzo duży komfort dla dziecka i dziecko czuło się w tym wózku bardzo, bardzo dobrze.
Bo jest niżej, nie? Jest niżej niż czyli można pochylić. Mhm. Brakuje takich podłokietników tutaj, bo on lubi szybką jazdę i jak tam śmiga z tymi wózkami, to dziecko mogłoby tam... Ale może producent to podłapie i gdzieś tam <laughs> wymyśli w jakiejś wersji dla tych...
Podłokietnik na zimny łokieć.
Tak, a jest, dla fanów zimnego łokcia jest.
A propos zimnego łokcia, to się też dałoby zrobić, bo można tutaj
To jest właśnie kolejna rzecz, którą zauważyłem, czyli możliwość tutaj odpięcia lekko.
wypiąć możliwość odpięcia tutaj tych bocznych elementów. No tak, tutaj tak, więc wygoda użytkownika, wygoda dla taty, mamy. Jeżeli dziecko pakujemy na bieganie, to naprawdę wydaje mi się, że ze wszystkich wózków, które tutaj testowałem, to było najprzyjemniejsze, najłatwiejsze, jeśli chodzi o
Mhm. Mhm.
przygotowanie dziecka do treningu, do biegu.
Mhm. No dobra. To teraz co? Trzecia rzecz.
Trzecia rzecz, czyli sama konstrukcja, ale pod względem zabudowy i pod względem tych charakterystycznych elementów.
Mhm.
Bo tak, jak już dziecko mamy w środku, wybieramy się na przebieżkę, montujemy moskitierę, jest, o, zasuwamy dwa suwaki. No i tak, dziecko wszystko widzi. My łatwo też widzimy dziecko, mamy i z góry rzut, i w razie czego z przodu, a jednocześnie moskitiera, która ochrania przed, wiadomo, jakimiś tam owadami i drobinkami, które się mogą dostać do środka.
Tak.
Jednocześnie też no jest to o tyle wygodne, że wiemy, że dziecko gdzieś tam nam też nie sięgnie, nie ucieknie, jest po prostu całkowicie zabudowane. To też jest unikalna cecha tego konkretnego modelu, no bo wszystkie inne pozostałe, które testowałem, były do tej pory niezabudowane, więc to też było takim elementem trochę innym i to budzi poczucie bezpieczeństwa.
Mhm. Mhm.
W momencie, kiedy biegniemy, mamy takie wrażenie, że no, nic się temu dziecku stać nie może. Oczywiście wiadomo, jeżeli jesteśmy odpowiedzialni, odpowiedzialnie biegniemy i się zachowujemy, a tak należy postępować.
Mhm.
To naprawdę daje takie poczucie pewności i myślę, że fajnie psychicznie biega się z takim wózkiem, gdzie wiemy, że dziecku jest wygodnie i jednocześnie nic mu tutaj się złego za bardzo nie może stać.
Okej, jedna rzecz, gdybym musiał się bardzo o coś przyczepić, jedna rzecz jest taka, że jest dziecko trochę nisko, blisko ziemi, co ma z jednej strony fajne funkcje, no bo to też trochę inna perspektywa.
Mhm.
Z drugiej strony, jeżeli biegamy przy ulicy, no to wtedy jesteśmy gdzieś tam blisko tych spalin, nie spalin. Ale rozwiązanie jest takie, żeby nie biegać po ulicach. Idziemy do parku, idziemy na jakąś ścieżkę rowerową, idziemy na chodnik i sprawa jest prosta.
No właśnie. Co tu dużo mówić, ja ostatnio widziałem teraz, jak zrobiło się ciepło, to ścieżki rowerowe roją się od rowerzystów właśnie, od tych przyczepek, biegaczy z wózkami i rolkarzy.
Rolkarzy.
Słuchajcie, jest cała masa i szczerze, że ja mieszkam na Ursynowie, więc w Warszawie na Ursynowie w pewnym momencie, jak przejdziecie taką główną ulicą, Aleją Ken, to tam w pewnym momencie robi się korek. Ja widziałem, że robi się, jak tam, nie wiem, czy w stronę Kabat, czy od Kabat, robi się korek, także to jedno, że trochę luźniej jest zawsze gdzieś w terenach takich zielonych, no ale też, żeby poddychać świeżym powietrzem, więc to jest to. No co, możemy podsumować. Jak na razie fajny bolid, nie? Fajny bolid.
Tak, fajny bolid, to można tak powiedzieć.
No i tutaj takie ma fajne światełka, tak mi się kojarzy, taki fajny bolid. Zapowiada się interesująco. Kolejna rzecz, o której chciałbyś powiedzieć, czwarta już rzecz, która zwraca twoją uwagę?
Która zwraca uwagę? Amortyzacja.
Mhm.
To jest, jak wiadomo, ponieważ jest to przyczepka rowerowa, to ten element został zadbany jakby wyjątkowo przez producenta. To znaczy tak, po pierwsze amortyzacja jest regulowana, więc w zależności od tego, czy mamy cięższe dziecko, czy mniejsze, starsze, czy potrzebujemy większej amortyzacji, czy mniejszej, jesteśmy w stanie to sobie wyregulować. Także tutaj mamy z tyłu możliwość regulacji.
Tak, widziałem, tam jest.
A z drugiej strony no to daje taką pewność, że nawet w nierównym terenie, gdzieś tam po jakichś lekkich wertepach, jakichś naturalnych ścieżkach i tak spokojnie możemy czy biegać, czy jeździć rowerem z wózkiem, bo no ja akurat biegałem <laughs> i czuć, że ta amortyzacja jest duża, że mamy wrażenie takiego solidności, że to dziecko tam nie dostaje jakoś bardzo w kość, <laughs> że tak powiem, nawet jak zbiegniemy z asfaltu.
Mhm. Mhm. Aha.
No a na asfalcie to już w ogóle jest pod tym względem komfort niesamowity, no bo puścimy i jak się zdarzy jakaś lekka nierówność, to oczywiście wózek to wyłapie.
Tak.
Dodatkowy element, oprócz tego, że mamy same amortyzatory, które są fajnie regulowane, no to są bardzo duże, pompowane koła, które jeszcze dają trochę tego komfortu dla dziecka właśnie tej amortyzacji.
Mhm. Okej.
To super sprawa.
Przejdźmy do piątej rzeczy. Ostatnia, znaczy nie, to jest wiele rzeczy, ale piąta, my tak staram się w top 5, dokładnie tak, wszystko skondensować.
Ostatnia w naszym formacie.
Powiedz, piąta rzecz.
No i piąta rzecz to jest ogólna solidność całej konstrukcji. To znaczy, to nie jest wózek, że tak powiem, co do którego miałoby się wątpliwości. Tutaj wszystkie elementy są dopracowane. Widać, że to jest wózek, który był przemyślany, cała konstrukcja była przetestowana przed tym, zanim została wypuszczona na rynek.
Mhm.
I tu jest wszystko naprawdę sprawdzone, chodzi lekko, płynnie, bardzo przyjemnie. No, myślę, że można powiedzieć wprost, że jest to produkt premium. I takie poczucie daje też podczas codziennego korzystania. Czy z nim biegamy, czy jeździmy rowerem, czy korzystamy jako wózka spacerowego. Naprawdę wszystkie detale są dopracowane, bardzo fajnie się sprawdza. Oczywiście hamulec ręczny, bardzo wygodny do korzystania z lewą, prawą ręką, łatwo go złapać. Regulowana wysokość rączki, no wszystko, co być powinno, a i na dodatek w najwyższej jakości.
Mhm. Dobrze pamiętam, że to jest tak jak podobnie w tym wózku, o którym mówiliśmy w jednym z poprzednich odcinków, tak? To będzie ten sam system?
Mamy system tarczowy, tak?
Tak, ale mówię tutaj w rączce, nie?
Hamulce tarczowe. Tak, to też TFK. Też
Nie, nie. To się wytnie?
cofnij. To też.
Czy mamy to samo, co w jednym z poprzednich odcinków żeśmy o tym mówili, przy Glidzie dwójce, tak?
Tak, to jest też Thule, właśnie taki system hamulca.
Bo jakby go tak spojrzeć, nie patrząc w dół, nie?
Rączka wygląda praktycznie tak samo. Tak.
No, ten patent, mi się to bardzo podoba, nie?
To jest bardzo wygodny system hamulca, dlatego że łatwo możemy wyhamować podczas biegu, a jednocześnie nie robi to różnicy, czy robimy to lewą, prawą ręką, bo nie szukamy dźwigienki, tylko mamy po prostu, zaciągamy hamulec takim ruchem.
Bo to jest fajne, bo można wyhamowywać, nie? A, okej. Jest po środku, dokładnie.
Tak, tak.
No dobra, Kuba powiedział, że to jest produkt premium. Też tak uważam.
Potwierdzam.
Tak wygląda. Zresztą marka Thule zobowiązuje. Ale jeżeli chcecie się przekonać, czy tak naprawdę jest, no to przyjedźcie do nas. Pryzmaty 30 w Warszawie. Możecie go przetestować przed zakupem. Ją, przyczepkę, go, wózek.
Go wózek.
Jak uważacie?
Zależy, co testujecie.
Dokładnie. Dla tych, którzy nie mogą, na dole w opisie jest link do naszego sklepu online. Tam też pełna oferta. Także czas na podsumowanie. Kuba, jakie jest twoje podsumowanie?
Zdecydowanie bardzo uniwersalny produkt premium. Naprawdę to jest wózek dla ludzi, którzy szukają wielozadaniowego, multifunkcyjnego modelu, który sprawdzi się jako przyczepka rowerowa, jako wózek biegowy, jako wózek spacerowy, no, do wielu różnych zastosowań, który wiemy, że będzie solidny, że będzie sprawdzał się naprawdę w każdych warunkach.
Mhm.
No, myślę, że jeśli ktoś chce pojeździć na rowerze, pobiegać, czy nawet po prostu pospacerować z czymś wygodnym, to jest bardzo dobry wybór.
Tak.
Tak, to wybór sportowca.
Łapka w górę poproszę dla Kuby za to pomoc, jakiej nam tu udzielił, bo mi też, bo ja też mam zamiar przetestować sobie, tak jak obiecywałem. Tak jak mówiłem na początku, jest to model testowy.
A wchodzi teraz po liftingu najnowsza wersja właśnie Thule Chariot Sport. Chcielibyście coś więcej, to ja coś zza kulis, uwaga, coś zza kulis wyciągam dla Was. Tutaj słuchajcie, są takie tajne, no może nie tajne. Już jak pokręcicie się troszkę, popatrzycie w necie, to wszystko jest. Najnowsze tapicerki, no właśnie tej nowej odsłony.
O, tak, tak, tak.
No, to jest, słuchajcie, nasz faworyt.
<laughs>
Żeśmy przed nagraniem przeglądaliśmy, to może być hicior. Bardzo fajnie będzie fajnie wyglądał, będzie rzucał w oczy. No i też dla bezpieczeństwa będzie dobre, nie? Bo będzie dobrze, będzie widoczne.
Ależ oczywiście, będzie z daleka widoczny.
Także nowa kolorystyka, lifting, będzie trochę nowości, ale zachęcam, żebyście byli z nami na bieżąco. Subskrybujcie nasz kanał, tam jest dzwoneczek, koniecznie musi być zaznaczony. Za dzisiejszy odcinek bardzo dziękuję przede wszystkim Kubie, ale też bardzo, bardzo Wam.
Dzięki piękne.
Jeżeli wytrwaliście, obejrzeliście do końca, to genialnie. Dzięki. Co? Do zobaczenia. Będziemy nagrywać kolejne odcinki, także bądźcie z nami.
Tak jest.
Cześć!
Do zobaczenia.